Ух, ух,
Zawsze Twoje towarzystwo, Żana, mile widziana. O, jak ślicznie wyglądasz!
O jest.
Jejku, jak pięknie wyglądasz, jaka przemiana, jaka metamorfoza. Matko Boska, kochani, to już y, widzę, że Grzesiu włączył nagrywanie. Ja jestem naprawdę bardzo szczęśliwa, ponieważ każde spotkanie z Żaną i Oksaną to przede wszystkim um, ogromny oddźwięk po drugiej stronie, a przecież robimy to po to, żeby docierać. Ja nie wiem, Oksana, czy ty zdajesz sobie sprawę, ale na moim y, kanale YouTube bijesz rekordy, moja droga, bo sześćdziesiąt pięć tysięcy odsłon wtedy, kiedy pokazujesz działanie S T P, to zrobiło furorę i ja dzisiaj mam naprawdę ogromną taką radość zaprosić Cię po raz drugi do takiego spotkania i Żanie z tego miejsca bardzo dziękuję. Często staję na rzęsach, żeby nas tutaj dobrze tłumaczyć.
Супер.
Dzisiaj mamy to spotkanie odnośnie P F T. Wtedy wyszłyśmy naprzeciw potrzebom ogromnym związanych z zupełnie inną sytuacją. Dzisiaj przychodzimy do kolejnego ogromnego, gigantycznego problemu, którym jest otyłość i choroby z tym związane. P F T, moi drodzy, to jest najnowszy produkt firmy A P L Go, ma działanie odchudzające i chyba nie ma lepszego...
А ти спробувала?
Proszę?
Спробувала той продукт?
Ja już nagrałam o tym produkcie materiały, ja ten produkt stosuję trzy razy dziennie. Po raz pierwszy mam teraz przerwę, ponieważ drażetki zostały u mojej mamusi, więc mam dwadzieścia cztery godziny na razie przerwy bez, ale powiem szczerze, że na, dziewię-, na trzy brane drażetki dziennie, dziewięćdziesiąt procent po dziesięciu minutach za każdym razem idę do toalety po P F T. Co mogę powiedzieć jeszcze, co zauważyłam, to ma nie tylko działanie, wiesz, ja jestem szczupłą osobą, co nie oznacza, że czasami mam troszeczkę za dużo, wiesz, tu w pachwinkach, w brzuszku, czy tutaj te fałdki, jak każda kobieta, czy tutaj te pelikanki.
Так. Так, так.
Wiek pięćdziesiąt trzy lata jak gdyby predysponuje nawet do tego, żeby to ciało y, wyglądało, że tak powiem, na swój wiek. Moje ciało tak nie wygląda, wygląda co najmniej, ale ja widzę przemianę, Boże, jak ty się zmieniłaś. No słuchajcie, to jest właśnie to. Mnie P F T wciągnął. Wciągnął mi ręce, wciągnął mi talię, mi bardzo wysmuklił, nóżki mam do góry szczuplutkie, idealne. Naprawdę ciało wygląda doskonale. Mam wrażenie, że nigdy nie miałam takiej talii wąskiej, że tutaj bardzo wyszczuplałam. I pomyślałam, dlaczego ty, kochana, bo ty jesteś um, autorytetem, dlatego że jesteś przede wszystkim um, tym autorytetem chociażby z tego względu, że wyglądasz jak wyglądasz i każdy, kto będzie chciał dziś sprawdzić, jak wyglądałaś, oj kurczę, może z rok temu, to kochani, nie uwierzycie, to po pierwsze, a po drugie, to ty właśnie jako lekarz medycyny konwencjonalnej tym swoim, i to jest, wiesz, to jest dziedzina, według mnie ta dziedzina twoja jest najbardziej wymagająca, bo pacjent jest najbardziej wymagający. I to jest właśnie twoja, kochana, pozwoliłam sobie ściągnąć, twoja cudowna przemiana, metamorfoza. Właśnie dlatego, że jesteś tym autorytetem, oddaję ci teraz głos, kochana, powiedz od początku, jestem naprawdę niezwykle ciekawa twojej historii, jak, jak przebiegła u ciebie ta kuracja, skąd ten wynik, jak to wyglądało. Zamieniam się w słuch.
Э, так, ну я буду на русском, да, Жанночка, будешь переводить, в принципе, я все.
Ja буду tłumaczyć.
Да. <laughs>
Potrosz. Oksana mówi tak, że nigdy nie była szczuplutką, nigdy nie była na żadnych dietach. Chce słodkie, zjada słodkie, chce coś tam węglowodany, zje węglowodany, nie ma problemu, nawet nie myślała o tym, żeby schudnąć.
Mm.
I teraz dalej. Jak siedziała w domu przy komputerze, nawet nie zauważyła, jak się przytyła w zimę.
Зимой, зимой.
Tak, dużo czasu była przy komputerze i nie zauważyła, jak się przytyła.
Mm. Mm.
Od razu przyjmuje, decyduje, decyduje, żeby oczywiście trzeba schudnąć.
Это немного, всего лишь три килограмма. С января месяца.
I później Oksanka zaczęła robić tak, szesnaście godzin e, przyjm e, dań. To znaczy od rana od jedenastej zaczynała jeść i e, później to już do szesnastej. Później już nic nie jadła. I za dwa miesiące troszkę się udało schudnąć, ale trochę.
Tutaj, że to chodzi o to okno żywieniowe, które teraz jest tak bardzo popularne w Polsce.
No tak. I Oksana oczywiście zrozumiała, że e, oczywiście już taki wiek, trochę e, nie młoda dziewczyna, że metabolizm już nie jest taki łatwy, szybki. No i oczywiście zrozumiała, że jakoś coś trzeba dołączyć, jakaś pomoc potrzebna tutaj.
Да, мне пятьдесят четыре года, на всякий случай так, <laughs> чтобы вы понимали.
Oksanka ma pięćdziesiąt cztery lat, ale piękna dziewczyna.
Pięknie wygląda.
I firma właśnie stworzyła nowy produkt, który się nazywa Perfect na odchudzanie. I od razu Oksana pisze do firmy, że chce uczestniczyć w maratonie na schudnięcie, wypróbować właśnie ten produkt Perfect.
Super.
No i wtedy jeszcze, jak tylko zaczął się ten maraton, nic nie wiedzieli o tym produktu, absolutnie nic, ani o składnikach, tylko wiedzieli, że na odchudzanie nowy produkt. I nawet maraton zaczął się, cały miesiąc było bez perfektu na początku. Nie mieli jeszcze, nie wys- firma musiała wysłać.
O.
I cały miesiąc właśnie firma uczyła partnerów, którzy uczestniczyli w, w tym, w maratonie, do, dobrego jedzenia, bo to też trzeba było się nauczyć ludzi norm, prawidłowo wżywać, co wżywać i tak dalej.
Переведи.
To cały miesiąc mieli partnery właśnie taką naukę prawidłowego wżywania jedzenia, dań i tak dalej. I uczyli nawet prawidłowego rozkładu dnia, wżywania wody, ilość wody i było takie zadanie, że każde danie, ile wżywasz, talerz, robisz zdjęcie, każdy partner musiał to wykonywać. Taki był kontrol dla, dla partnerów, dla wszystkich.
Жала, и я даже вышла с марафона.
I to było dla Oksany dość trudna sprawa, to jej się nie podobało. Robić zdjęcia tych talerzów, robić zdjęcia własne, że jak tam zmiany czy nie. A, jeszcze zapomniała powiedzieć, że jeszcze też uczyli ludzi chodzić codziennie po dziesięć tysięcy kroków. O. I właśnie to wszystko, i nawet Oksana zdecydowała zrezygnować z takiego maratonu. I wszystko jedno, Oksana wróciła do maratonu, bo a nawet za miesiąc czasu, przy tym, że dobrze jadła, że robiła tak dziesięć tysięcy kroków, ale ogólnie nic się nie zmieniało z wagą. No i w końcu dotarł Perfekt do partnerów i Oksana zaczęła wżywać też trzy razy dziennie Perfekt i nieważne, do posiłku, po posiłkach. Każdy musiał mieć takie wagę specjalne, mądre wagi, które pokazywają nie tylko wagę, a ile ty masz w organizmie tłuszczu, ile masz białek i, i, tam, i wody w organizmie i tak dalej. Mhm. Dużo partner zauważyli, że białko nie zaswaja się w organizmie.
Мгм.
I zrozumiało było to, że układ trawienny nie był w dobrym stanie. I dodali jeszcze do Perfektu I C E.
На глазах просто стали таять.
Mhm.
No i ona, Maryna to córka, doczka?
Э, партнер, Кисаринская Марина.
A, okej. I razem z jeszcze Oksany partnerką Mariną Kisarionską też to właśnie Oksany pomysł, że dodać I C E na układ trawienny, tak? I oczywiście dało to rezultat taki, że szybko zaczęli chudnąć.
Мгм.
Mhm. Ginęły w oczach, ginęły w oczach.
И на-, и, и вот это, да, и
Tak. Za miesiąc schudli na pięć kilogramów.
No, e, firma wysłała po cztery opakowania, ale Oksana oczywiście zdecydowała podzielić się ze swoimi tam w Kijowie znajomymi, żeby spróbowali, co to jest perfekt. No, ale e, na miesiąc Oksanie wystarczyło tego perfektu i miała ten rezultat.
И когда я поставила две фотографии рядом, я сама была шокирована, я их сбросила в чат, говорю, ребята, вот такой результат.
I oczywiście Oksana za dwa miesiące, jak, jak startowała z maratonem, miała osiemdziesiąt kilogramów, a jak za dwa miesiące skończył się maraton, to miała siedemdziesiąt cztery, to minus sześć kilogramów. No i robiła te zdjęcia początkowe i w końcu. I sama była w szoku od tego, co zobaczyła na tych zdjęciach, jak zmieniła się. Mm, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Но вес не набирается.
Mhm. I oczywiście, że te zdjęcia poleciały do prezesa. On nawet pokazał to zdjęcie Oksany na swoim webinaru. Jak wiemy, że co miesiąc prezes przed nami raportuje, pokazuje i pokazał wtedy e, Oksanę. Maraton skończył się trzydziestego pierwszego maja i e, okazało, że od tego czasu Oksana żadnego kilogramu nie przytyła.
Pięknie.
Мгм.
I w czerwcu Oksana była w Bułgarii na forumie i tam było wszystko all inclusive, i to znaczy wszystko mogła sobie jeść i jadła, i miała, ale szesnaście dni, przez szesnaście dni w Bułgarii.
шестнадцать дней.
Ale wróciła do domu i myślała, o, ja chyba przytyłam kilogramu na dziesięć. Ale wagi pokazali, że nic ani nic, ani żadnego gramu. Tak samo było zaraz w Ukrainie i wie, wiecie, jak to jest w domu, i gości, i urodzinki, i różne się świętowania, i codziennie to herbatka z torcikiem, to herbatka z torcikiem, słodycze, ciasteczka. I myślała, znowu przytyję, ale wróciła ona na te mądre wagi, pokazując, że nic się nie przytyła znowu.
Mhm. Mhm. To ja mam w związku z tym pytaniem, ym, jak myślisz, który ze składników ma y, główny wpływ właśnie w P F T na to, y, gdzie że się nie pojawia ten efekt jojo? Który ze składników może mieć na to wpływ? Bo tam mamy blokery apetytu, tak?
Там, там есть...
Mhm.
Wiem, że ty wszystko chcesz powiedzieć, a ja nie, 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 ten, nie przypomnę później. To tak, ten laminarium, ten wodorost, to on robi to, że wygania z organizmu niepotrzebnej wody, bo w komórkach naprawdę mamy za dużo płynu, wody, a, i to jak no, po prostu robi się jako błoto i stoi sobie tam.
Mhm.
To wygania z organizmu tą wodę, a robi ta, ten owoc drugi robi to, że e, nie, nie odczuwasz głodu po prostu, nie masz tego apetytu.
Blokuję, bloker.
Tak.
Mhm. Mam takie jeszcze jedno pytanie odnośnie właśnie tego, że praktycznie wskazanie do każdej drażetki jest oparte o biorytm tutaj chiński. Natomiast P F T właśnie jest jak gdyby tak pozostawione, że nie ma to znaczenia. A ja testując sobie ten produkt pomyślałam, że jeżeli właśnie w Garcini jest ten bloker hamujący apetyt, to może dla mnie to jest logiczne, ale nie wiem, jakie ma medyczne potwierdzenie. Może rzeczywiście dobrze byłoby tak z piętnaście minut przed jedzeniem zjeść, żeby już zaczęła działać ta, działać ta garcinia blokując, żeby człowiek nie zjadł aż tyle. Co ty o tym sądzisz?
Ну, переводи.
Перевести, перевести. Ten produkt jest taki bogaty i na włókno, na witaminy, i ten chrom, i dużo innych i minerałów, witaminów, które zawierają właśnie te składniki, a jak widzimy, dość bogaty perfekt na składniki. I ciężko powiedzieć, co właśnie <laughs> daje ten rezultat, że ten znika ten głód, nie mamy tego ogromnego apetytu.
Mhm. Mhm. Pięknie. To prawda. To...
Э, ну, да.
A perfekt naprawdę będzie pomagać tym, kto bardzo chce właśnie schudnąć, ten, kto pilnuje swój organizm. Nie, nawet prezydent naszej firmy A P L Go powiedział tak, że niemożliwe tak, żeby jeść ciasto makaron i perfekt i chudnąć.
A.
Tego cuda nie będzie.
Тут
Oksana nie może tak aż tak wytłumaczyć, dlaczego działa ten perfekt. On działa, w ogóle działa na świadomość, na świadomość w, w jedzeniu, na świadomość życiową. On ma właśnie takie działanie jeszcze oprócz tego na nasz mózg, na nasze myślenie i tak dalej. To po prostu zaraz Oksana czeka na now-, nowy efekt, żeby się testować i zauważyć, jak pójdzie dalej, jak będzie dalej chudnąć.
Mhm. To czy w mojej takiej obserwacji to, co powiedziałaś dziś, bardzo cenne, bo to jest kolejny dowód na to, każde doświadczenie u nas w życiu ma wpływ na neuroplastykę, na to, jak my, jak my później funkcjonujemy, i ten ślad pozostaje i on jak gdyby później już jest tą, tym prze-, P F T jest tym przełączeniem wajchy na zupełnie inną kulturę jedzenia, bo to nie jest czary mary, to nie jest magia. Tu trzeba powiedzieć, że to ma wpływ na strukturę naszych połączeń neuronalnych i to buduje nowe ścieżki właśnie w kulturze jedzenia, w nawykach i jeszcze w tym, że produkt doskonale działa. Cudownie. Cudownie.
То, то так, потому что не хочется действительно.
A teraz Oksanka zauważyła, że teraz się nie chce ani makaronów, ani węglowodanów, ani tam słodyczy i tak dalej.
Mhm.
Po prostu zamieniła się świadomość, że tego w ogóle niepotrzebne i nie je. Teraz chce się warzyw, owoców i tak dalej. Tak działa ten perfekt.
Mhm.
To ja, ja jestem z takich niejadków i powiem wam szczerze, że po tym perfekcie to miałam takie coś, że zastanawiałam się, co ja bym mogła zjeść. Ja nie miałam na nic ochoty, bo po prostu na półkach mamy truciznę i widzę, że im dłużej jestem z drażetkami, tym częściej drażetkę traktuję jako posiłek.
Да.
Ja się zastanawiam coraz bardziej, czy drażetki nas nie przygotowują do tego przejścia do bretarianizmu, odżywiania się po prostu komórkowo, bo za chwilę nie będziemy mieć wyboru, jak będą robić to, co robią.
Мгм.
Po prostu wszędzie to robią, na całym świecie. No. Także bardzo, słuchajcie, bardzo, bardzo dziękuję.
Да, в- вообще, вообще люди даже не понимают, что делают эти дрожжи. Дрожжи убирают все ошибки, которые нам дает вот это, ну, как отрутное, да, питание. Э, э, очень много информации, которая влияет и на наше сознание, и подсознание, на нашу клеточку, на наши хромосомы, на все, они, э, э, уродуются. Эти дрожжи это все восстанавливают. А люди этого не понимают. Они думают, что это просто конфета с какими-то витаминами, и на этом все.
Ja dam, ja dam. Posłuchaj, ty takie powiedziała bardzo sensowne, ja muszę to, wiesz, przy-, wgotować w swojej głowie i powiedzieć.
Tak, ja też bym poprosiła o dobre tłumaczenie.
<laughs> O, po-, posłuchaj, teraz tak wam powiem.
Poprosiłabym o dobre tłumaczenie.
Niestety mamy tak, że nawet aż na komórkowym poziomie mamy w organizmie te błędy, których nam nawiązały, nie w, no, to co nam nawiązały, wiemy kto, te kultury jedzenia i tak dalej. I nawet na komórkowym poziomie nam złamane schematy, e, świadomość, nam złamano e, nawet na poziomie chromosom, nie wiem, chromosomy chyba też po polsku tak brzmi.
Tak, tak.
Tak, i e, my nawet nie zdajemy sprawy, co to jest nasze draże w ogóle, że naprawdę oni działają, my myślimy, że to cukierek jest tak, że ta draża zawiera to, co w ogóle nam daje natura, to nie na naszym komórkowym poziomie. To znaczy z komórek roślinnej natury idzie do naszej komórki, troszkę do swojego, ale ze względu do tego, że muszę to powiedzieć jakoś aż tak. <laughs> Ale Oksana tak mówiła, dobrze.
Czyli w podsumowaniu, w podsumowaniu drażetka ma wszystko co, to, co potrzebuje komórka do tego, żeby pracować w równowadze. I ona jej przywraca tą pamięć i komórki dalej przekazują tą informację, stąd są takie efekty, jak chociażby w odchudzaniu, że nie ma w ogóle mowy o efekcie jojo, co jest bardzo ważne, bo wiemy, jaka jest kampania reklamowa dotycząca odchudzania, wiemy, jak bardzo jest zepsuty ten rynek, ile ludzi się już zawiodło, a to, moi drodzy, ten cudowny produkt, na którego część się wręcz ubrałam pod kolor, żeby podkreślić, że jest to cudowny produkt, który Jak powiedziała nam Oksana Pawłuszko, lekarz medycyny konwencjonalnej, przeszła przez prawdziwy proces z firmą i z tym produktem odchudzania. Jak widzicie na załączonym obrazku, mamy przepiękną kobietę, co najmniej piętnaście lat młodszą od ostatniego wywiadu. Wystarczy tylko i wyłącznie sięgnąć, zapamiętać, że to nie jest dla tych, którzy jedzą makarony i objadają się tortem, podejść do sprawy poważnie i uzyskać efekt, a to zadba, żeby go utrzymać. I mamy drogę na skróty. To jest bardzo ważne, to jest kluczowe, bo wiele osób podchodzi do kuracji, ale później z czasem, tak jak powiedziała, step by step, nagle się zakłada nie dresy, a wycierusy i się okazuje, że nie można się dopiąć, bo to się buduje tak jak kontuzję. Tutaj mamy coś takiego, że jeżeli poważ- raz, a bardzo poważnie podejdziemy do tematu, przez ten okres będziemy się zdrowo odżywiać, troszeczkę więcej się będziemy poruszać, zadbamy o wodę, to to już zadba o resztę, raz na zawsze. I to jest bardzo ważna informacja, za co Ci niesamowicie dziękuję, Oksana. Pięknie wyglądasz, naprawdę jesteś świadectwem działania tego produktu.
Dziękuję.
Żana, naprawdę jesteś cudowna, wiem, że to jest zupełnie inna przestrzeń dla Ciebie, a jesteś z nami. Dzięki Tobie mogliśmy właśnie mieć to tłumaczenie. Grzegorz, dziękuję jak zawsze, że tam z tyłu zadziałałeś. Pięknego dnia dla Was, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Niech nam się wszystkim darzy. Trzymajcie się, kochana. Pa.
Dzięki. <laughs>
Dziękuję serdecznie.
No.